JabbaXD. Dzisiaj odblokujemy sobie nowego skina do Gale, handlarz Gale. I mamy du- dużo różnych rzeczy do odblokowania. Sobie otwieramy dużą skrzynkę. trzydzieści cztery monet. I no, świeci się znów! Bez żartów! No, czy to będzie nowa, nowy postać? Ja cię kręcę. Raz, dwa. Gadżet. Gadżet do Piper, automatyczny celownik. No szkoda, ale normalnie tak tutaj cieszyłem się, że może coś być. My sobie damy punkty mocy do Gale'a. pięćset i ulepszymy go na jakiś poziom. pięćset monet, nową odznakę, dużą skrzynkę, trzy przedmioty, osiemdziesiąt, pan P i do Gale'a dwadzieścia i do trzydzieści do ośmiobitowca. Duża skrzynka, trzydzieści sześć monet, osiem do Rico i znów świeci! To jest nowy zadymiarz chyba. Nie, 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 nie. Sandy! Sandy! Legendarny zadymiarz! Jezu! Uuu! Ja cię kręcę! Oh my god! Nowy zadymiarz Sandy! Uuu! Ja cię kręcę! Gdzie jest nowy zadymiarz Sandy? Mamy nowego zadymiarza! Legendarnego! Wow! Ja cię kręcę! Jaki lol! Nowy zadymiarz Sandy! I to legendarny zadymiarz! Jakiś lol po prostu! Co to jest? Jaki ten super cel jest najlepszy! Dropnąłem już nową legendę. Jaki lol! Nowa legenda! I to z tak... Normalnie z tego. Wow. Super normalnie. Jak ja się cieszę, mam nową już legendę. Wow. No, no wrzuciliśmy tu ulta już. Dobra. Legendarny zadymiarz na moim koncie nowym. No super. Już Sandy. B- b- dużo chyba, dużo puchów będę mieć na nim. Na niej. Dobra. Rzucamy sobie tu. Tego, że nic, nas nie widać. Ale i wzię, wzięli nas.
Dobra. I idziemy tam. Sobie pójdziemy koło bramki, bo tylko Brock chroni bramy. I strzeliliśmy gola. Legendarny zadymiarz na naszym koń, na moim koncie. Wow! Ja ci kręcę. Jeszcze mamy gadżet. Dobra. O, do, g, nowa odznaka. I sześć przedmiotów. pięć. sto trzydzieści do Pam, do Tika, do Gina, do Rico, do ośmiobitowca. I na koniec odcinka odblokujemy handlarza Gale i pięćset. Wymaksujemy sobie chyba... Wymaksujemy sobie... Gdzie jest Gale? Albo do Sandy może. Hmm. Do Sandy bierzemy. I pięćset już naładowane. I teraz sobie ulepszymy. Jak widzicie, mamy du-, du-, już nowy level. Ja i mogę odblokować już gadżet. Zagramy sobie jeszcze Sandy. A na koniec otworzymy. Ja ci kręcę. Legenda nowa na moim koncie. Wow. Dobra. Popatrzcie, ile my, ja, my teraz zadajemy. Dużo. tysiąc pięćset? Tak. Dobra, rzucam to. I nas nie widać i gościu strzela gola. I strzeliliśmy gola. Dobra. Din, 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 din. Jesteśmy. Tu jest e, ta gwiazdki. I trafiliśmy następnego gola. Druga ranga. I mamy. Wypróbujemy jeszcze gadżet też na końcu odcinka wypróbujemy. Ale jeszcze zagramy sobie rundę Sandy nowym legendarnym zadymiarzem. Ale normalnie bardzo, bardzo dużo różnych zadymiarzy, aż trzech zadymiarzy. Nie dość, że to jest legendarny, a ja dropnąłem epickiego, mitycznego jeszcze. Jej, mam piłkę swoją.
I strzeliliśmy gola w dwadzieścia chyba jeden sekund. Już nowa ranga. Będę na kim już wbijać puchary. Jeszcze zagramy sobie rundę. Dobra. Yy. Skupmy się. Sandy tak dziwnie idzie, tak opiera głowę jak idzie. Nie wiem dlaczego. Dobra, mi zależy tu jakiegoś zadymiarza też pokonać. Dobra, widzieliśmy. I strzelił gola. Dobra. I teraz my zużyjemy ulta. I jesteśmy niewidzialni. O, obronili. Dobra. Obijamy, obijamy. Obijamy ich. Podaj. Ja będę tu... Nie, nie wejdzie gościu. Po... Mógł mi podać. I trafi... trafiliśmy następnego gola. Czwarta ranga. I tutaj już prawie Big Boxa mamy, ale dzisiaj go nie otworzymy chyba na odcinku. Ale to jest bardzo dziwne, że ja tyle zadymiarzy już. E, zostało mi dwóch zadymiarzy. E, muszę Spike'a odblokować i chyba te, tego, jak, jak to się nazywa? Spike'a. Nie pamiętam sam. Bym musiał sprawdzić to, kogo mi brakuje. Dobra, rzucamy to, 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 to. I już nikt nas nie widzi. I tutaj też rzucamy to. I Tik czy strzeli? Oczywiście, że nie strzeli. I trafiliśmy kolejnego gola. Dobra. Cztery, piąta już ranga. Zagramy jeszcze przedostatni sobie mecz. A na drugim wykorzystamy ten gadżet do Piper. I na jutro na odcinku będę grać ciągle Sandy. Odcinek po prostu Sandy.
Dobra, wzięliśmy, wzięliśmy. No i nie udało się. Dobra. Teraz musimy iść tam do Bulla. Dziwi mnie, że aż tak dużo zadaje. Nie jest ten super atak jakoś aż taki dobry jakoś. No ale całkiem spoko. A, nie trafiłem, nie trafiłem. Dobra, bierzemy piłkę. A i trafili nam gola? Nie, my, my trafimy gola im. A ta jeszcze Nito rzuciła yy, yy, misia. No i trafiliśmy kolejnego gola. I teraz wypróbujemy gadżet e, do Piper. Dobra, gdzie jest? Tu jest. Zagramy sobie i zobaczymy, jak on, co, co on robi. Dobra, i poczekaj. Bieg przeciwników. No nie najlepszy. W ogóle nie zobaczyłem, co on robi. Zadaje jakieś strzały, ale co on zadaje? Tego nie widziałem w ogóle. No chciałem wypróbować, no. Nie o to, że tu stracę puchary. No strzelił na gola już. To, to musi być duży. Dobra. Tutaj spróbujemy obić ich jakoś. I dobra, no chyba powinni nam już strzelić. Ej, udało nam się. Jakimś cudem, jak zużyłem ten gadżet, to się... No to już widziałem, co on robi. Całkiem spoko. I... Za, już, już wpadłem w tą pułapkę tego. Mm. Y, jak to się nazywa? Jessie, Jessie rzuciła tą armatę swoją.
Dobra. My tu weźmiemy tego Poco. Chodź, Poco, chodź. Tylko najgorsze, że ten Mortis się nie rusza ta stamtąd. I to mnie trochę, trochę niefajne. Nawet nie, nie, do, nie doszedłem do tego. Do tej bramki, żeby zużyć ulta. Ale chyba się tu... Nie, nie przyda na razie, bo poradzimy sobie. I dobra. I ta armata najgorsza. <laughs> Która mnie właśnie już wzięła. No, mogłem ją zwalić ten, ale dobra. Nabijemy sobie. Może ulta się uda? Dajcie mi nabić ulta. Mam ulta. Raz, dwa, trzy. I sk- dogrywka! Co? Ja nie wiedziałem, że dogrywka w ogóle jest. No i tak nam strzelił gola gościu. No, to by był koniec na odcinek. Jak mówiłem, odblokujemy nowego handlarz Gale, więc otwieramy. I mamy nowego handlarz Gale. Zobaczymy, jak on tylko wygląda. I jutro będziemy tylko nagrywać Sandy. Później jeszcze raz z e, Gale'em będziemy grać. Tylko muszę znaleźć Gale'a. Gdzie on jest? Yy, Gale. O, tu jest. I mamy skina. No całkiem fajny ten skin. I kogo mi będzie brakowało? Kiełka mi brakuje. I Spajka. Dwóch zadymiarzy mi brakuje. Na dzisiaj to był koniec. Czekajcie jutro na odcinek, w którym tylko gram Sandy. A po tamtym odcinku będzie jak tylko gram Gale'em. Tym właśnie tutaj oto Gale'em. Handlarz Gale. Na dzisiaj to by był koniec odcinka. Przypominam, piszcie w komentarzu, co mam kupić za sto dziewięćdziesiąt osiem gemów. Jeśli, jeśli nie uda wam się w trzy dni napisać pod tym filmikiem, to, to kupujemy coś losowego, czego nie wiem, co kupuję. Więc pa!